Przygotujcie się, wybrany, nie będziecie w stanie mówić po tym, co zamierzam ujawnić. Uznaj, że twoja obecna sytuacja nie jest przypadkowa. Coś niewy wydarzy się w twoim życiu, dlatego zostałeś bosko poprowadzony do tego momentu. Czy kiedykolwiek pragnąłeś otrzymać prezenty, które są ponadczasowe? A co jeśli powiem ci, że czeka cię odnowa, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłeś? Metamorfoza tak silna, że wpłynie nie tylko na twoją duszę, ale na całe twoje istnienie, twoje ciało, twoją witalność, nawet na samą istotę twojego bytu. Te błogosławieństwa są nietypowe. Wkraczasz w czas, kiedy będą miały miejsce wyjątkowe przejawy niebiańskiej łaski. Dary, które są dla ciebie przygotowywane, obejmują łygę, odnowę, a nawet przedsmak czegoś wiecznego. To wykracza poza zwykłą zmianę perspektywy. Chodzi o zrobienie kroku w stronę przeznaczenia, które zawsze było dla ciebie przeznaczone. Potrzebuję waszej pomocy, aby osiągnąć nasz cel 1,000 subskrybentów, który jest już blisko. Proszę, poświęć chwilę na polubienie filmu, subskrybowanie kanału i zostawienie komentarza, który brzmi: jestem gotowy na przyjęcie mojej boskiej transformacji, jeśli ta wiadomość trafiła do ciebie. Ten komentarz jest stwierdzeniem, że przyjmujesz tę zmianę, a nie tylko aktem interakcji. Mam nadzieję zobaczyć wszystkich, którzy dotarli tak daleko. Będziecie doświadczać cudów, które będą większe, niż mogliście kiedykolwiek sobie wyobrazić, ponieważ Stwórca jest zadowolony z was. Teraz widzisz na żywo to, o co się modliłeś, o czym marzyłeś i czego pragnąłeś. To jest boskie przebudzenie, które całkowicie zreinterpretuje twoje życie, a nie tylko zmiana. Nie można zignorować tak znaczącej zmiany. Ludzie będą zwracać na ciebie uwagę. Będzie zauważalna zmiana w tobie, niewątpliwa błyskotliwość, emanowana witalność, która sprawi, że ludzie będą się zastanawiać, co się zmieniło. Zgodnie z prawdą, możesz to zobaczyć w każdym aspekcie swojego istnienia, gdy kroczysz w boskiej łasce. To odrodzenie jest głęboką, duchową zmianą, a nie tylko zewnętrzną. W sposób, którego nigdy byś nie pomyślał, będziesz promieniować siłą, pięknem i pewnością siebie. A gdy ta zmiana nastąpi, zaczniesz zauważać, że pojawiają się nowe możliwości, drzwi się otwierają, a nieoczekiwane korzyści wchodzą do twojego życia z łatwością. Nawet ci, którzy wcześniej wątpili w ciebie, będą w zachwycie z tego, co ma się wydarzyć, ponieważ będzie to tak głębokie. Będzie niemożliwe, aby zignorować światło, które promieniuje z twojego wnętrza. Ty, wybrany, zaraz całkowicie wkroczysz w wspaniałą przyszłość, która została dla ciebie przygotowana, gdy zaczyna się nowy sezon.
Coraz trudniej jest ignorować zmiany w tobie. Ludzie wokół ciebie zauważą zmianę, niewątpliwe odrodzenie, obecność, która promieniuje mocą, spokojem i energią. Nowa wersja siebie, która wyróżnia się w nieoczekiwany sposób, jest wynikiem boskiej siły działającej przez ciebie, co widać w tej metamorfozie. Zrozumiesz, że ta zmiana jest znacznie więcej niż tylko fizyczna, gdy będziesz ją dalej przyjmować. Tak, poczujesz się lżejszy i będziesz wyglądać bardziej olśniewająco, ale prawdziwy cud dzieje się w twoim wnętrzu. Regeneracja twojego ducha zachodzi w każdym aspekcie twojego istnienia. Ludzie mogą pytać, co się zmieniło. Mogą pytać o twój sekret, dlaczego wyglądasz na bardziej witalną, pewną siebie i obdarzoną urzekającą aurą. Jednakże, jest to niezaprzeczalny rezultat boskiego odrodzenia, więc nie jest to tajemnica. Jesteś wolny od ograniczeń, które kiedyś cię powstrzymywały, oraz od ciężaru wcześniejszych trudności. Posiadasz wrodzoną jasność, której nie można zgasić. Jest to widoczne w twoich słowach, czynach, a nawet w tym, jak zachowujesz się publicznie. To światło dotyczy czegoś znacznie głębszego niż piękno, jakie definiuje świat. To jest blask, który wynika z podążania zgodnie z twoim wyższym celem. To jest odbicie niebiańskiej łaski. Wyniki tej regeneracji będą stawały się dla ciebie coraz bardziej widoczne z dnia na dzień. Wszystko zmierza w twoją stronę, w tym sposób, w jaki się prezentujesz, klarowność twojego myślenia oraz łatwość, z jaką zaczynają pojawiać się szanse. To oznacza początek nowego rozdziału w twoim życiu, w którym to nieograniczone możliwości, które przed tobą stoją, definiują cię bardziej niż przeszłość. Twoja przygoda rozwija się w nieoczekiwany sposób, a zmiany, przez które przechodzisz, to dopiero początek. Świat wkrótce będzie świadkiem niepodważalnego dowodu na to, co się dzieje, gdy ktoś podąża boskim celem. Nic nie będzie w stanie zatrzymać światła, które rozkwita w tobie. Możesz nie być świadomy skali zmiany, która zachodzi w tobie. To głęboka metamorfoza, która wpłynie na każdą część twojego życia, nie tylko na zmianę, którą możesz wyrazić słowami. Nawet jeśli nie będą w stanie tego od razu wyjaśnić, ci, którzy są wokół ciebie, zauważą to. Ludzie zauważą, że coś jest z tobą inaczej i będą patrzeć na ciebie z zachwytem. Mogą być zdezorientowani, wstrząśnięci, a nawet pełni podziwu, ale nie mogą zaprzeczyć niezaprzeczalnej zmianie, która zachodzi w tobie. Niemożliwe, abyś sam zaplanował tę zmianę. To jest boska interwencja, która przewyższa wszelkie oczekiwania i wykracza poza prostą przemianę cielesną lub emocjonalną. Stajesz się żywym przykładem Bożej mocy i łaski, świadectwem Jego dzieła.
Wszystko w tobie zacznie odzwierciedlać Jego obecność, gdy naprawdę przyjmiesz tę niebiańską przemianę. Twoje ciało, twoja energia, a nawet twoje nastawienie będą pokazywać oznaki tej niebiańskiej transformacji. Zacznie się od wewnątrz i rozprzestrzeni na zewnątrz. Nie będzie to jedynie zewnętrzna zmiana. Ludzie, którzy będą mieli z tobą kontakt, poczują tę zmianę. Będzie zauważalna poprawa zarówno w twoim wyglądzie, jak i w twoim zachowaniu. Ludzie będą przyciągani do ciebie z powodu twojej wewnętrznej siły, pewności siebie i spokoju. Nie będzie można pomylić nowej energii, którą posiadasz. Siła i piękno Ducha Bożego w tobie będą odzwierciedlone w aurze boskiego życia, która zdaje się otaczać cię. Nawet jeśli nie będą w pełni rozumieć twojej metamorfozy, ci, którzy będą jej świadkami, będą w zachwycie. To święte światło będzie promieniować wspaniale i pozostawi innych w zachwycie, dlatego nie będzie to nic, co można by ukryć. Ta niesamowita metamorfoza obejmie więcej niż tylko twoje odmłodzone wygląd. Chociaż możesz zauważyć drobne zmiany, takie jak lepsza skóra, bardziej wyprostowana postura i bardziej dominująca obecność, są to jedynie zewnętrzne oznaki czegoś znacznie głębszego. Każde spotkanie, które masz, będzie pokazywać, jak dokonuje się Boża odnowa. Ta zmiana będzie się nasilać, im bardziej będziesz przyjmować Jego cel. Zaczniesz stawać się osobą, którą Bóg zawsze zamierzał, abyś był, gdy w pełni przyjmiesz tę metamorfozę. Świat zacznie dostrzegać majestat Boga odzwierciedlony w tobie, gdy przyjmiesz swoją boską tożsamość i staniesz się czymś więcej niż tylko lepszą wersją siebie. Twoja przemiana będzie dowodem Jego siły i miłości. Każdy aspekt twojego życia będzie nadal pokazywał oznaki tej niebiańskiej metamorfozy. To, co kiedyś uważałeś za niemożliwe, stanie się namacalnym przykładem Bożej łaski. Ludzie nie będą mogli przeoczyć twojego przywróconego poczucia piękna, witalności i celu. Twoje życie pokaże, że wszystko jest możliwe, gdy przyjmiesz to wezwanie. Twoja obecna metamorfoza nie jest unikalna dla ciebie. Raczej jest to doskonała ilustracja tego, co się dzieje, gdy dostosowujesz swoje życie do woli Stwórcy. Wiedząc, że to Jego dzieło i Jego chwała świecą przez ciebie, będziesz nosić to z dumą, gdy świat to zobaczy. Nie możesz pojąć zmian, które zachodzą w tobie. Zmiana, którą doświadczasz, gdy akceptujesz Boży plan na swoje życie, będzie oczywistym wynikiem Jego boskiej interwencji. Ludzie nie będą w stanie pojąć, jak tak znaczące zmiany zachodzą tak szybko, i będą zdumieni dramatycznymi zmianami, które zaobserwują u ciebie. Dostosowanie się do rzeczywistego celu, który Bóg włożył w ciebie, jest ważniejsze niż wygląd.
Doświadczysz odnowionego poczucia siły, radości i spełnienia, gdy będziesz podążać za Jego celem. Będziesz wydawać się otaczającym cię ludziom bardziej pewną siebie, olśniewającą i wyższą wersją samego siebie. Ta zmiana jest dowodem na wpływ Boga na twoje życie. Chodzi o realizację boskiego celu, który Bóg zaplanował dla ciebie, i zaakceptowanie tego, kim naprawdę jesteś. Nie chodzi tylko o to, aby być fizycznie piękną. Zmieniłeś się od tego, kim byłeś. Zostałeś wybrany przez Boga do wyjątkowej misji, a gdy całkowicie ją przyjmiesz, będziesz żywym przykładem Jego potężnej mocy. Twoje życie zmienia się w sposób, który wykracza poza powszechne wyjaśnienia. Jest to boskie przedsięwzięcie, które odzwierciedla Bożą łaskę i Jego cel dla ciebie. Udoskonalenie to proces przemiany. Aby w pełni wejść w Boże powołanie dla swojego życia, musisz puścić rzeczy, które już ci nie służą, tak jak drzewo musi zrzucić swoje stare gałęzie, aby stać się silniejsze. Może nie zawsze być łatwo puścić i może to wydawać się stratą. Ale pamiętaj, że to jest istotny element twojego duchowego rozwoju, a nie strata. Możesz odkryć, że niektóre z twoich połączeń, rutyn i sposobów myślenia zaczynają zanikać w miarę postępu. To znak, że Bóg robi miejsce dla twojego fizycznego i duchowego odnowienia, a nie coś, z czego należy się smucić. Aby stworzyć przestrzeń dla nowego życia, które On zaplanował dla ciebie, te rzeczy, które wcześniej były częścią ciebie, są teraz eliminowane. Przycinanie to kwestia wiary, a nie składania ofiar. Chodzi o zaufanie, że Bóg ma znacznie większy plan na twoją przyszłość niż cokolwiek, co zostawiasz za sobą. Twoje życie zacznie znowu rosnąć, gdy puścisz przeszłość. Twoje relacje będą zgodne z Bożym planem, twoja energia będzie odzwierciedlać witalność, która pochodzi z przyjęcia Bożego celu dla twojego życia, a nawyki, które kiedyś cię powstrzymywały, zostaną zastąpione boską inspiracją. Chociaż droga może czasami wydawać się niejasna, miej wiarę, że Bóg prowadzi cię na każdym kroku. Opór, którego doświadczasz, jest chwilowy. Będziesz czuć się coraz potężniejszy i silniejszy, gdy będziesz coraz bardziej zagłębiać się w swoją boską tożsamość. To jest to, co Bóg robi w tobie, i będzie to coraz bardziej widoczne z każdym twoim działaniem. Ludzie, którzy są blisko ciebie, mogą się zastanawiać nad zmianami, które zauważyli w tobie. To w porządku, że niektórzy ludzie nie rozumieją twojej metamorfozy. Jednak pamiętaj, że im bardziej będziesz działać zgodnie z Bożym celem, tym lepiej będziesz przygotowany do utrzymania swojego boskiego powołania. Możesz napotkać opór, ale on minie, a ty wyjdziesz z tego jeszcze bardziej pewny siebie, spokojny i jasny. Miej wiarę, że wszystko idzie zgodnie z Bożym planem.
Zauważysz, że twoje życie zaczyna bardziej odpowiadać Jego woli, gdy zaakceptujesz nowego siebie. Zmiany, przez które przechodzisz, są częścią znacznie większego boskiego planu, a nie tylko twojego osobistego rozwoju. Z wiedzą, że Bóg cię przemienia i prowadzi ku przyszłości, która przewyższa twoje najśmielsze oczekiwania, możesz pewnie wkroczyć w swoje nowe życie. Drzwi zaczną się otwierać, gdy podążysz wytyczoną przez Boga drogą, prowadzącą do nowych spotkań i połączeń, które pogłębią twoje zrozumienie tego, kim naprawdę jesteś w Chrystusie. Nawet jeśli droga, którą cię prowadzi, może zaprowadzić cię w nieoczekiwane kierunki, miej wiarę, że Jego łaskawa ręka prowadzi cię na każdym kroku. Bóg ma dla ciebie znacznie większy plan, niż mogłeś kiedykolwiek sobie wyobrazić, a za każdym razem, gdy podążasz za Jego wskazówkami, stajesz się coraz bardziej osobą, którą zawsze miałeś być. Twoje przeznaczenie i cel są kształtowane przez duchowe zmiany, przez które przechodzisz, które nie są jedynie zewnętrzne. Będziesz kroczyć z odnowionym poczuciem spełnienia i spokoju, gdy zaakceptujesz Boże powołanie. Kiedy będziesz kroczyć zgodnie z Jego boskim zamysłem, doświadczysz poczucia klarowności w sercu i radości, która emanuje z Twojego ducha. Zmiana, która zachodzi, to całkowite odrodzenie celu Twojego życia, a nie tylko zmiana w Twoim zachowaniu. Poświęcenie jest często konieczne dla transformacji, a gdy wkraczasz w swoje boskie powołanie, możesz musieć zrezygnować z relacji lub aspektów swojego życia, które nie pasują do Bożego planu. Nawet jeśli może to być trudne, zrozum, że jest to niezbędna część boskiego procesu. Aby większy plan Boga mógł się ujawnić w Twoim życiu, rzeczy muszą się zmienić. Puszczenie czegoś nie jest stratą, wręcz przeciwnie, jest krokiem w stronę lepszych i nowych rzeczy, które Bóg zaplanował. Napięcie może pojawić się, gdy najbliżsi nie rozumieją zmian zachodzących w tobie. Jednak miej wiarę, że Boży plan dla ciebie jest większy niż jakiekolwiek połączenie czy relacja na ziemi. Kiedy kroczysz w swoim boskim celu, wypełniasz Boży plan, a On ostatecznie przywróci i uzdrowi to, co zostało utracone. Chociaż trudno jest puścić, zrozum, że korzyści z tej transakcji przewyższą wszelkie negatywne skutki. Akceptacja zmian, nawet jeśli są trudne do zrozumienia, da ci siłę, gdy będziesz podążać tą drogą. Bóg rozpoczął w tobie głęboką zmianę, która wpływa na każdą część tego, kim jesteś. To nie jest tylko zmiana fizyczna. Wymaga odwagi, aby przyjąć tę nową tożsamość, ale nawet jeśli proces jest trudny, miej wiarę, że wyniki sprawią, że ta podróż będzie tego warta. Widzę, że teraz doświadczasz zmiany, ponieważ jesteś w połowie tej zmieniającej życie wiadomości. Kliknij lubię to, subskrybuj i zostaw komentarz, który brzmi: jestem otwarty na moje boskie odrodzenie, jeśli jesteś gotowy, aby iść naprzód i przyjąć zmianę. Możesz wykazać swoje zaangażowanie w swoją transformację, zostawiając komentarz. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, ilu z was jest gotowych wyruszyć w tę przygodę.
Twoje życiowe przemiany torują drogę ku przyszłości zgodnej z Bożym planem dla ciebie. Piękno, witalność i spokój, które napotykasz, staną się namacalnym świadectwem Bożej pracy w twoim życiu, gdy będziesz rozwijać się i akceptować te zmiany. Zaakceptuj te zmiany, ponieważ wiesz, że torują drogę do świetlanej przyszłości. Z każdym krokiem zbliżasz się do realizacji niebiańskiego przeznaczenia, które Bóg dla ciebie wyznaczył. Trzymaj się mocno swojej wiary, wiedząc, że każdy twój krok przybliża cię do niesamowitej przyszłości, którą dla ciebie przygotował. Miej wiarę w zmianę i pozwól jej prowadzić cię ku bardziej spełnionemu i celowemu życiu. Zauważysz zmianę w sobie, gdy przejdziesz przez tę transformację. Twój wygląd będzie odzwierciedlał wewnętrzną regenerację, która zachodzi, twoja energia się zmieni, a twoja obecność będzie wydawać się lżejsza. To jest oznaka niesamowitej pracy, którą Bóg wykonuje w tobie, a nie tylko zewnętrznej zmiany. Nie tylko inni zauważą zmianę w twoim wyglądzie, ale także zwrócą uwagę na to, jak się trzymasz, jakby twoja tożsamość została odnowiona. Ci, którzy są wokół ciebie, nie będą mogli zaprzeczyć temu nadprzyrodzonemu rozwojowi. Poczują obecność Bożego dzieła w każdej części ciebie, a nie tylko zauważą różnicę w twoim wyglądzie zewnętrznym. Odkryjesz w sobie blask, który inni będą mogli dostrzegać, im bardziej będziesz ufać temu niebiańskiemu procesowi. Chociaż ta zmiana może wydawać się stopniowa lub nawet trudna czasami, miej wiarę, że to wszystko jest częścią większego planu, który Bóg wprowadza w życie. Nie tylko twoja osobowość czy nawyki się zmieniają, ale także nowa wersja ciebie, która jest bardziej zgodna z Bożym planem na twoje życie, się wyłania, a stare metody, które już ci nie służą, umierają. Te widoczne zmiany to tylko mała część tego, co Bóg robi w tle, aby przygotować cię na coś większego. Zaakceptuj ten proces, ponieważ nie jest on dla słabych duchem, lecz dla tych, którzy są gotowi odważnie podążać za swoim niebiańskim powołaniem. Twoje życie zacznie ukazywać elegancję i piękno Bożej obecności, gdy będziesz podążać za Jego wolą. Gdy Boże światło w tobie zacznie jaśnieć mocniej, ci wokół ciebie zobaczą, jak coś wspaniałego zaczyna rosnąć. Twoje działania na całym świecie będą świadectwem Jego siły i miłości. Ta wspaniałość objawi się nie tylko w twoim wyglądzie, ale także w twoich interakcjach z innymi i twojej obecności we wszystkich aspektach twojego życia. Zmiana, przez którą przechodzisz, jest namacalnym wyrazem Bożej pracy w twoim sercu i duchu, a nie tylko zmianą w tym, jak postrzegają cię inni ludzie. To niebiańskie światło w tobie zacznie świecić i promieniować w sposób, którego nie da się zignorować. Wpłynie to na twoje zachowanie, atmosferę, którą wprowadzasz do przestrzeni, a nawet na to, jak inni na ciebie reagują. Będziesz przejawiać owoce Ducha Bożego we wszystkim, co mówisz i robisz. To światło, które rozwija się w tobie, jest wynikiem życia zgodnie z wolą Bożą, a nie pięknem czy ideałami z zewnętrznego świata.
To światło będzie rosło w sile i jasności, im bardziej zaakceptujesz jego boski cel. Twoje zewnętrzne otoczenie będzie kształtowane przez to, wpływając na wszystko, od twoich relacji po możliwości, które pasują do twojego powołania. Ludzie będą przyciągani do tego światła, nawet jeśli go nie do końca zrozumieją. Twoja obecność zacznie wpływać na tych wokół ciebie, przynosząc głębokie i znaczące połączenia. Okazje, które odzwierciedlają twój boski cel, będą się otwierać, a im więcej będziesz kroczyć w tym świetle, tym bardziej przekonasz się, że Boża łaska ci towarzyszy. To promieniowanie będzie tylko wzrastać, nigdy nie gasnąc, tak długo jak pozostaniesz wierny swojemu powołaniu. W miarę jak będziesz kontynuować tę podróż, twoja przemiana stanie się jeszcze bardziej widoczna. To, co kiedyś wydawało się zwyczajne, teraz będzie wypełnione boskim celem, a ty staniesz się żywym świadectwem wielkości Bożej mocy działającej w twoim życiu. Twoje życie nie jest już tylko zwykłym istnieniem, staje się niezwykłe dzięki przemieniającej mocy Boga. Kiedy Bóg cię wzywa, zaczyna od usuwania rzeczy, które już nie służą Jego celowi w twoim życiu, zastępując je czymś znacznie większym. Na początku zmiany mogą być subtelne, ale gdy będziesz dalej kroczyć Jego drogą, zaczniesz dostrzegać, jak całkowicie twoje życie jest przekształcane. To nie tylko kwestia tego, jak wyglądasz na zewnątrz, chodzi o całkowite duchowe odnowienie, które ma miejsce w tobie. Kiedy w pełni przyjmiesz swoje powołanie, zobaczysz życie w nowy sposób. Rzeczy, które kiedyś wydawały się nieistotne, teraz będą wypełnione boskim znaczeniem, a zmiany, których doświadczasz, pomogą ci dostrzec piękno i cel w każdej chwili. To jest moc Bożej przemiany, czynienie zwykłego niezwykłym i wprowadzanie Jego chwały do każdej części twojego życia. Ludzie mogą wciąż widzieć cię tak, jak kiedyś, ale ty znasz prawdę. Jesteś kształtowany przez Boga w coś, co znacznie przewyższa to, co ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, teraz staje się twoją rzeczywistością. Podczas gdy przechodzisz tę transformację, zaczniesz zauważać zmianę w swojej obecności. Twoja postawa naturalnie się poprawi, a nowa energia będzie emanować z ciebie, sygnalizując głęboką zmianę zachodzącą wewnątrz. Poczucie celu, które przyjmujesz, zacznie promieniować, a będzie jasne, że Bóg podnosi cię z życia przeciętności do takiego, które odzwierciedla Jego boską doskonałość. Twoje życie nie będzie już zwyczajne. Będzie wypełnione niezwykłym celem, a inni będą przyciągani do przejawienia Bożej łaski w tobie. Jedną z najpotężniejszych zmian, jaką doświadczysz, będzie głęboka i niezachwiana pewność siebie. Ta pewność siebie nie pochodzi z samodzielności, ale z wiedzy, kim naprawdę jesteś w Chrystusie. Kiedy przyjmiesz prawdę o byciu wybranym, twoja tożsamość zmieni się z wątpliwości na odwagę.
Ta nowo odkryta pewność siebie będzie widoczna w twoich działaniach, twoich interakcjach i w sposobie, w jaki się trzymasz. Boża praca w tobie nie tylko zmienia to, jak wyglądasz, zmienia to, jak się zachowujesz w każdej chwili. Z tą pewnością siebie będziesz kroczyć z odnowionym poczuciem celu. Gdzie kiedyś była wahanie, teraz będzie jasność i pewność. Będziesz stać dumnie, wiedząc, że jesteś dzieckiem Bożym, wyjątkowo wybranym do wielkości. Ta pewność pochodzi z zrozumienia, że kroczysz w Jego boskim planie, wyposażony, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, które przed tobą postawi. Ci, którzy są wokół ciebie, zauważą różnicę. Nie będziesz już unikać okazji ani pozwalać, aby strach cię powstrzymywał. Zrobisz krok naprzód z odwagą, wiedząc, że Bóg przygotował cię na każdą sytuację, z którą się spotykasz. Twoja nowo odkryta pewność siebie zainspiruje tych wokół ciebie do podjęcia własnego boskiego powołania. Będą przyciągani do pokoju, siły i radości, które od ciebie promieniują. Ta pewność nie jest zakorzeniona w dumie, lecz w pokorze przed Bogiem, ufając, że On kontroluje każdą część twojego życia. Idąc odważnie w swojej boskiej tożsamości, będziesz świadkiem piękna Jego przemiany w każdej części twojego istnienia, ciele, umyśle i duchu. Nie jesteś już tą osobą, którą kiedyś byłeś. Jesteś nowym stworzeniem w Chrystusie i nic nie stanie na przeszkodzie wypełnieniu twojego boskiego celu. Najpotężniejsze przemiany często przychodzą niespodziewanie, a Boży czas jest doskonały, nawet gdy w danym momencie go nie widzisz. Może być trudno czekać na Boży czas, zwłaszcza gdy czujesz się gotowy na zmianę. Ale wiedz, że każda chwila oczekiwania jest częścią Jego procesu przygotowawczego. On oczyszcza twoje serce, kształtuje twój umysł i przygotowuje cię do wejścia w pełnię boskiego planu, który ma dla ciebie. Podczas tego czasu oczekiwania może się wydawać, że nic się nie dzieje, ale Bóg zawsze działa w tle. Podobnie jak nasiono rośnie pod ziemią, zanim wybuchnie życiem, przemiana zachodząca w twoim życiu często rozwija się w sposób, którego jeszcze nie widzisz. Zaufaj doskonałemu timingowi Boga, wiedząc, że kształtuje cię na osobę, do której cię powołał. Kiedy nadejdzie moment boskiego objawienia, będzie niezaprzeczalny, potężna przemiana, która odzwierciedli Jego chwałę. Twoja fizyczna obecność będzie promieniować boskim pięknem, twój duch będzie wypełniony radością Bożą, a twoje życie nabierze nowego, żywego celu. Ten moment przyniesie jasność wszystkiemu, co było wcześniej, pomagając ci dostrzec boski cel każdego kroku twojej podróży. Choć czekanie może czasami być niewygodne, pamiętaj, że Boży czas jest zawsze doskonały. Przygotowuje cię na coś znacznie większego, niż mogłeś sobie wyobrazić. Twoja przemiana rozwija się w idealnym momencie, krok po kroku. Kiedy nadejdzie czas, stanie się potężnym świadectwem Bożej niezachwianej miłości i wierności.
Wzywa cię, abyś wzniosła się ponad wszystko, co kiedyś cię powstrzymywało, i wkroczyła w życie pełne boskiego sensu i chwały. To odnowienie nie jest jednorazowym wydarzeniem, to ciągły proces, który każdego dnia unosi cię wyżej. Kiedy przyjmiesz swoje boskie powołanie, zrzucisz lęki, ograniczenia i błędy przeszłości. Życie, w które wkraczasz, to życie o niesamowitym potencjale, wypełnione pięknem i celem, gdy dostosowujesz się do Bożego planu dla siebie. Chociaż proces tej transformacji może być trudny, jest również niezwykle konieczny. Będziesz musiał puścić przeszłe wzorce, relacje i nastawienia, które już nie wspierają osoby, którą Bóg kształtuje, abyś nią był. Chociaż puszczenie czegoś może być trudne, jest to niezbędna część tego boskiego odnowienia. Bóg podnosi cię z miejsca słabości do miejsca siły, prowadząc cię od ograniczeń do nieskończonych możliwości. Kiedy przyjmiesz nowe życie, które dla ciebie przygotował, zaczniesz odczuwać, jak twoje ciało się odmładza, myśli stają się jaśniejsze, a duch ożywia się radością. Ludzie wokół ciebie zauważą, że coś się zmieniło, poczują zmianę w twojej energii, a nawet twój wygląd będzie odzwierciedlał boską pracę zachodzącą w tobie. Przemiana, przez którą przechodzisz, jest dowodem na to, że żyjesz w pełni nowego życia, które Bóg obiecał. Ta transformacja nie wpłynie tylko na ciebie, będzie żywym przykładem dla innych. Twoja odnowiona siła i światło przyciągną innych do ciebie, inspirując ich do przyjęcia zmian, które Bóg wprowadza w ich życiu. Twoje odrodzenie jest świadectwem łaski Bożej, a gdy będziesz kroczyć dalej w Jego planie, Jego miłość i cel będą świecić przez ciebie, aby wszyscy mogli to zobaczyć. Jednym z najpotężniejszych darów, jakie Bóg daje ci w tym procesie, jest siła, którą w tobie zaszczepia. Ta siła nie pochodzi tylko od ciebie, jest darem Ducha Świętego działającego w tobie. Kiedy w pełni wejdziesz w swoje boskie powołanie, zaczniesz dostrzegać, że jesteś wyposażony, aby pokonać wszelkie wyzwania, które staną na twojej drodze, niezależnie od tego, jak duże czy małe. Boża siła stanie się widoczna w twoim życiu, szczególnie w momentach, gdy czujesz się najsłabszy. Jego moc będzie doskonała w twojej słabości. Kiedy mu się poddasz, odkryjesz, że Jego siła cię podtrzymuje, pozwalając ci stać mocno, nawet gdy inni mogą załamać się pod presją. Ta wewnętrzna siła umożliwi ci stawienie czoła próbom bezpośrednio. Niezależnie od tego, jakie przeszkody się pojawią, staniesz dumnie, pewny wiedzy, że Boża moc działa przez ciebie, i wyjdziesz zwycięsko, z sercem i duchem przemienionymi przez Jego miłość. Dziękuję, że jesteś tutaj, wybrany. Cieszę się, że zostałeś do końca i wierzę, że twoja transformacja dopiero się zaczyna.
Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, upewnij się, że polubisz, zasubskrybujesz i podzielisz się nią z innymi, którzy są gotowi na swoją własną zmianę. Bądź silny, ufaj procesowi i idź dalej w kierunku swojego boskiego celu. Plany Boga wobec ciebie są niesamowite, a ja nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak świecisz jeszcze jaśniej. Do następnego razu, pamiętaj, nie jesteś sam na tej drodze.